Grupa TAURON należy do liderów branży energetycznej i jest ważnym ogniwem w systemie bezpieczeństwa energetycznego Polski. Z jej usług codziennie korzysta ponad sześć milionów klientów, dla których Grupa TAURON dostarcza energię elektryczną i ciepło.
Należność do największych firm w kraju zobowiązuje, dlatego szczególną wagę przywiązujemy do zrównoważonego rozwoju i społecznej odpowiedzialności. Dlatego też, podejmując decyzję o migracji danych do nowego systemu billingowego, przyjęliśmy założenie: klient ma tego procesu nie odczuć. Usługi mają być dostarczane tak jakby w normalnej eksploatacji.
O czym myślimy, kiedy mówimy o centralizacji? O trzech rzeczach. Po pierwsze, o uporządkowaniu i ujednoliceniu danych. Po drugie, o rozbudowie funkcjonalnej systemu o nowe bądź istotnie zmienione funkcjonalności. I po trzecie, być może najważniejsze, o optymalizacji i uporządkowaniu procesów biznesowych. Tysięcy procesów biznesowych. Brzmi prosto? Wcale taki nie jest. Po pierwsze, zrobiliśmy to w bardzo krótkim czasie. Po drugie, zrobiliśmy to w dużej zmienności otoczenia przy szeregu zmian prawnych. Jesteśmy z tego dumni. Zarówno TAURON, jak i Asseco dołożyło mnóstwo pracy do tego, aby osiągnąć ten sukces.
Procesem migracji objętych zostało pięć milionów klientów wraz z ich trzyletnią historią. Procesy obsługi klienta w tym czasie nie zostały zakłócone. Grupa TAURON obsługuje w systemie billingowym rocznie około osiemdziesięciu milionów transakcji przez trzy i pół tysiąca naszych użytkowników. Wykorzystujemy w systemie około czterystu pięćdziesięciu funkcjonalności.
To był jeden z największych projektów w Europie. E, miał dwa główne wyzwania. Jednego się spodziewaliśmy, bo to była operacja na otwartym sercu. Trzeba było utrzymać w czasie wszystkich migracji obsługę wszystkich sześciu milionów klientów Taurona. Drugi, drugie wyzwanie nas zaskoczyło. Zaskoczył nas COVID. Począwszy od unikalnego procesu wytwórczego, a skończywszy na bieżącej współpracy, całość projektu musiała być realizowana zdalnie, co nastręczało wielu trudności, wziąwszy pod uwagę, że robiło go ponad dwieście osób.
W czasie wdrożenia zostało zrealizowanych dziewięć transz rozwojowych, które uzbroiły system w funkcjonalności niezbędne do obsługi masowego klienta. Wprowadzono automatyzację wybranych operacji, a następnie w ciągu sześciu miesięcy w dwóch etapach przeniesiono dane pięciu milionów klientów.
Projekt migracji w grupie TAURON był zadaniem niezwykle wymagającym zarówno pod kątem technicznym, jak i logistycznym. Naszym głównym celem było przeprowadzenie całego procesu w sposób maksymalnie niezauważalny dla codziennej pracy w grupie TAURON, co osiągnęliśmy dzięki precyzyjnemu planowaniu, wykorzystaniu nowoczesnych technologii, a także dzięki zaangażowaniu obu zespołów projektowych. To wszystko pozwoliło nam na przeprowadzenie największej migracji w polskiej elektroenergetyce. Do nowego systemu przenieśliśmy dwadzieścia terabajtów danych dla pięciu milionów klientów w zaledwie sześć miesięcy. To osiągnięcie pokazuje nam, jak można efektywnie zarządzać zmianami dla strategicznych systemów w zmieniającym się otoczeniu biznesowym, jak i prawnym.
O wyborze rozwiązania Asseco zdecydowały doświadczenie i przygotowanie wykonawcy do realizacji tak dużych projektów oraz pozycja lidera wśród dostawców usług I T dla rynku energetycznego. Współpraca z Asseco była kluczowa dla realizacji i osiągnięcia naszych celów biznesowych i operacyjnych. Nasz partner wykazał się nie tylko głęboką wiedzą techniczną, ale także elastycznością i zrozumieniem naszych potrzeb.
Efekt wdrożenia to ujednolicone procesy obsługi klientów i pracowników. To jeden system billingowy dla każdej ze spółek, TAURON Sprzedaż i TAURON Dystrybucja. Ograniczenie kosztów wprowadzania zmian funkcjonalnych, tych biznesowych i prawnych, których ostatnio bardzo dużo, a także ograniczenie kosztów utrzymania. Jestem przekonana, że daje nam to pełną gotowość do kolejnych wyzwań rynku. Najważniejszym i największym z nich będzie centralny system informacji rynku energii. To przed nami.
CSIRE, Centralny System Informacji Rynku Energii, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie gromadził wszystkie techniczne i handlowe informacje niezbędne do obsługi detalicznego rynku energii elektrycznej. A U M S pięć zero, najnowsze rozwiązanie Asseco, będzie odpowiedzią na to wyzwanie sektora energetycznego.